O. O. Chyba Jehowie idą, uwaga. Dobre. Cicho. Cicho. Znowu kolegów idą. Cicho. Nie będzie się bawił. Nie. Nie gryzie. Co tam się stało? To dopóki głaszczysz, to siedzi cicho. Jak przestajesz, to szczeka.
Ale ma oczy, ojej, casting chyba, nie?
Ta.
Jakiś mieszanie.
Dzień dobry, my tak króciutko z takim zaproszeniem na kongres, który odbędzie się pod koniec tego miesiąca i tutaj są szczegóły.
Po tatusiu.
Także serdecznie pana zapraszamy.
Ale nie, ja nie ten.
Jeżeli...
Ja nie ten, nie zgrupowalny. O, ja to ten.
A może pan sobie wejść na naszą stronę internetową?
Nie to wszyscy do współpracy zapraszają. Ja mówię, gońcie się, nie chcę żadnych współprac. Nie.
No, znaczy to my tylko tak powiem, o czym ten kongres będzie, bo wiele złego się dzieje na świecie, prawda?
Nie podziękuję. Jak zawsze.
Ludzie są zaniepokojeni, a właśnie tutaj w te 3 dni to będziemy słuchać dobrych nowin i takiego optymistycznego spojrzenia na przyszłość, więc bez względu na zgrupowanie lub brak zgrupowania.
Nie wie pani co? Ja tu mam problem z dzieciakami, chodzą, szczekają, skamlają, po krzakach się chowają, nie, tam jakieś głupie teksty wygadują. To taka metafora a propos tego.
Mhm.
I byłem we wrześniu na szkoleniu rezerwy. A mówię, odpocznę sobie od tego trochę, nie?
Mhm.
Od tego dziadostwa. To tak nie działa. Człowiek zła nie wytępisz. Albo się wzmocnisz, albo będziesz tylko bardziej, jak to powiedzieć, wrażliwy na to. Jak odpoczniesz, to to ci nie pomoże.
Mhm. No,
Stajesz się tylko bardziej wrażliwy i mniej odporny na to.
bo rzeczywiście te środki, które są dostępne teraz, no nie są wystarczające, ale my bardziej zwracamy uwagę na to, co Bóg obiecał i co On ma zrobić właśnie, bo w Biblii, nie wiem, czy pan uważa tą księgę za świętą, ale no jest właśnie mowa o tym, że w którymś momencie Bóg zaingeruje tutaj w tą sytuację i
Meteorytem najlepiej.
No, bo nawet biorąc wszystko to pod uwagę od samego początku. Bóg stworzył ziemię, Adama, Ewę, w raju ich osadził i tak miało być, nie? Trochę się to tam pogmatwało przez nieposłuszeństwo człowieka, ale jakby ten zamysł nie zmienił się, tylko się odsunął trochę w czasie. I my wierzymy, że właśnie ten czas tego powrotu właśnie do raju no niedługo będzie i dlatego stąd ta dobra nowina.
Tak jak już pan wspomniał, że w końcu zło będzie wytępione.
Może będzie, może nie.
Mhm. No właśnie.
Jezus tego dokona, Bóg tego dokona, ponieważ tak obiecali i taki mają zamiar, takie mają zamierzenie i zrobią to, czy ludzie w to wierzą, czy nie wierzą, po prostu będzie to zrobione.
Tak, wykonane. No.
A co jak drobnym druczkiem nie jest napisane, a nie ma zabawy z ludźmi. Nie ma, nie ma, nie ma. Jakby się rwała do was już tą płachtę.
Wie pan co? Już ja pan coś powiem, bo już to, że my jesteśmy u Pana i głosimy dobrą nowinę, to było, co Jezus zapowiadał 2000 lat temu, to jest takie spełnienie proroctwa. Skąd wiedział, skąd Jezus, jakiś człowiek, bo ludzie w to nie wierzą, jakiś człowiek żyjący 2000 lat temu wiedział, że będzie głoszona w tym czasie akurat teraz dobra nowina o Królestwie Bożym przed końcem na taką skalę, jaką świadkowie Jehowy głoszą w tym momencie, że powoła tak tysiące ludzi, żeby spełnili to proroctwo.
W 240 krajach.
A Bogu zrobi tak. I tak wszyscy się urodziliście z grzechem pierworodnym. Dobre, z grzechem pierworodnym nie było tego drobnym druczkiem.
Adam z Ewą nie mieli tego grzechu.
Wszystkich naraz. A
No właśnie.
Mieli doskonali.
już ich nie ma między nami, to ich nie zostawi.
I po to Jezus przyszedł, żeby właśnie ten grzech odkupić też, tak.
Odwrócić to wszystko, ten proces, który teraz mamy.
No.
Śmierć, choroby.
Tak jest. No.
Wszystko wyjdzie w czasie. Ja w lewo, wy w prawo, nie?
<laughs>
Życzę miłego dnia. Do widzenia.
Miłego. Do widzenia. Już 6 minut.
Na policję po Kowala dzwonił, kurwa, z Minkowic. Pseudostrażaczka, kurwa. Na policję zadzwonił. To typ. <laughs> Gangster, kurwa. Ja te amfetaminy pokończę. Nie będziecie, gówniarze, ćpać i się wypierać, kurwa, tymi przywilejami. Trzeba wytępić to, kurwa, strażackie gówno. Na nic. Od tego trzeba zacząć. Namiot? Serio? Będę Sytuacyjnie. O. Dobrze, teraz. Jakby wyskoczyła takie do listonoszki, to by się spłoszyły trochę. Bo to ty po kowala dzwonisz i mówisz, że to policjant? On chyba z tej straży wyleci. Dobry gigu z ciebie. O. O, kopa. I oni mówili, że ode mnie prądu nie brali, a ja to ruski szpieg, nie? U was na podwórku. Dobra.
Chodź, świnio.
Bye bye!